Cześć, witajcie. Chciałem wam pokazać zmiany w hodowli. No nie, zmiany jakie nastąpiły. Bo były przeniesione <clears throat> króliki. Ten poszedł tu, a ta tu. A te zostały tak jak były. Ten, no on robi gniazdo. No gniazdo zrobię, ale sierść zrobiłem. Akurat mlecz dostałem, nie wiem, czy widzicie. No jest. Ta też. Ta. Mlecz dostałem. To jest. No i będę przywoził nową klatkę. A co chciałem? Teraz wam pokażę. Tylko zamknę, bo tamte na dole otwierają. Tam na dole potem zamknę. To wszystko przemieniłem tu. No akurat burak ma jutro. I tu, żeby wyschło. Tu nawet zielenie jest. Tam jest gorzej. O. Ta klatka. Ta klatka na razie zostanie, ale nie wiem, właśnie tu. Widzicie? Jest rozwalona. Może przestanie być. Ten kalifornijski. A no. Bo mieliście mi mówić, jak kupiłem królik, mam kupić. Bo jadę na jarmark. Już mi się przypomniał. Jeszcze patyk. Ja jej nawet nie chcę tykać. Jak mi nie było. To mój brat karmił. To on mówi, że to agresywne, że go prawie ugryzł. Przecież ją się da głaskać. Ten to tak nie lubi być głaskany, ale przynajmniej nie agresywny. Gnój znowu będę musiał wywalać. Może będzie filmik z tego. Ten znowu uszy muszę posmarować. Widzicie nawet. Czemu to choroba? Nie wiem, czy weterynarz to będzie musiał przyjechać, bo jak zejdzie, to może z miesiąc, dwa nie będzie, a potem no z miesiąc, a potem znowu wraca ta choroba.
O. Wodę dwa razy dostają. Tu zasłoniłem, jak były te wiatry. Co tu jeszcze? I tak mam patyki naszykowane już. Ale nie wiem, będę musiał znowu wyciąć. I tak ja tam daję co 2-3 dni. Może dzisiaj, no ale ten, żeby było. Akurat potem będzie padało coś tam mokre, to tam nie chcę. Żeby było. Akurat dzisiaj słońce ładnie świeci. Nawet widzicie. To na tym. Aha. I chciałbym pozdrowić król Witek, hodowca królików, Olej Króliki i Kuba hodowca. To na razie, trzymajcie się, cześć.